Siemano, z tej strony M G. Dzisiaj mamy montaż wanny wolnostojącej. Do wanny w zestawie od producenta dostaliśmy syfon. Nie dość, że jest to syfon na harmonijce, co całkowicie go dyskwalifikuje z racji tego, że te połączenia często gęsto pękają i potem woda się leje pod wanną. Kolejna kwestia, jest to syfon czyszczony od dołu, czyli teraz, żeby ten syfon wyczyścić, musielibyśmy całą wannę zdemontować w celu wyczyszczenia tego syfonu, bądź wlać do niego kreta. No i wtedy z automatu ten kret potrafi często gęsto te harmonijki po prostu przy-, przeżreć. Mamy rozwiązanie na to i tu też uważam, że to jest, y, po naszej stronie, żeby klientowi fajnie doradzić. Syfon, y, czyszczony od góry do wanny. Sobie wyciągamy korek, następnie przy pomocy klucza, który jest załączony w zestawie, wkładamy go sobie w środek, wyciągamy syfon i wszystko ładnie z góry czyścimy. Nie musimy wanny demontować, rozbierać i tak dalej. Potem składamy i syfon wyczyszczony. Także pamiętaj, wykonawco, żeby swemu klientowi zawsze fajnie doradzić, a ty, kliencie, słuchaj się wykonawcy. Pozdro!